Monika i Adam to para, która znalazła się w świecie randek online na portalu MyDwoje. Oboje mieli swoje zawirowania życiowe, ale postanowili otworzyć serca na nowe możliwości. Ich pierwsza rozmowa odbyła się w zimowy wieczór, gdy oboje czuli się samotni i spragnieni bliskości. Od razu złapali wspólny język, dzieląc się pasjami, marzeniami oraz życiowymi doświadczeniami. W miarę upływu czasu ich relacja rozwijała się, a każde spotkanie było pełne radości i wzajemnego zrozumienia. Przezwyciężali wspólnie różne wyzwania, od niepewności związanej z przeszłością po obawy związane z nowym życiem u boku drugiej osoby. Pamiętają jedną szczególną chwilę, kiedy spędzili weekend w malowniczej miejscowości, odkrywając uroki natury i dzieląc się swoimi najskrytszymi myślami. Miłość, którą zbudowali, zaczęła opierać się na zaufaniu, wsparciu i szczerości. Monika i Adam pokazują, że prawdziwe uczucie może rozkwitnąć w każdych okolicznościach, nawet w obliczu trudności. Zachęcamy do podzielenia się swoimi doświadczeniami z randek online i do subskrypcji naszego kanału po więcej inspirujących historii oraz do założenia konta na portalu MyDwoje.